Cześć, cześć, witajcie, witajcie w pierwszym, no dobra, nie no. W, dru- w kolejnym odcinku Minecraft Dnia Zagłady, ale pierwszym z epizodu drugiego. Tak. W końcu mogę zacząć już nagrywać epizod drugi. Udało mi się do niego dostać i go pobrać, bo na Minecraft mapy głównie y, większość właśnie, chyba połowa, y, nie ma tam w ogóle Dnia Zagłady do pobrania. Nie wiem, co się stało, że no, tak jest, ale dobra. Bez przedłużania już tutaj możemy zacząć naszą rozgrywkę. Spis kontenerów. Pyk. Co to jest? Notatka Franka, klucz Franka i, li i list od Franka. Notatka i list, ok. To spis kontenerów. B zero cztery jedzenie, C zero siedem uzbrojenie, Mark Wilson. Ok, to, to mogę chyba zostawić, bo to nie jest nic ważnego. Notatka Franka jeden. Notatka Franka jeden. W oddali widać już jakąś wyspę, całą pokrytą śniegiem, ale to nic. Mam tylko nadzieję, że uda się nam chociaż na początek znaleźć jakieś schronienie. Ciepłe schronienie. Gdy jesteśmy coraz bliżej tego miejsca, to aż zamarzam od środka. Będziemy musieli bardzo ostrożnie przedostać się przez to zamroźnięte lodowisko, gdy widziałem, jak szwendaczom pod nogami pękał lód, a oni sami wpadali do tej lodowatej wody. To odechciewa mi się tam iść, ale nie mamy wyjścia. Długo na łodzi nie wytrzymamy. Powoli zaczyna nam brakować wszystkiego, a szczególnie jedzenia. Frank. Okej. To list od Franka. Witaj, mój przyjacielu. Nie mam pojęcia, co się stało, ale gdy płynęliśmy tutaj na wyspę, nagle zgasł silnik i nie chciał już więcej odpalić. Okej, było małe cięcie, już wróciłem. Yy, skończyłem chyba... A, przeczytam to od początku. Jeśli byś mógł to sprawdzić, zejdź na sam na dół do maszynowni, wciśnij przycisk sprawdzanie, wtedy automatycznie system sprawdzi, co trzeba. Niedaleko stąd podobno jest jakaś wioska, może tam uda nam się chociaż przez jakiś czas zamieszkać. Pójdę z naszą ekipą to sprawdzić, będziemy czekać na ciebie na miejscu. Razem z listami w szafce zostawiam ci klucz do mojej skrzyni, zejdź na dół do mojego pokoju i weź co będziesz chciał. Na zewnątrz jest bardzo zimno, powodzenia, Frank. Okej. No to zaczynamy zabawę. Idziemy w takim razie na dół. Tutaj, tak? Tak. Pyk. Ohoho. Magazyn. To dalej pewnie puste. Tak. Izolatka i magazyn. Idziemy, w takim razie idziemy do pokoju Franka. Zniszczona strzała. Tego to chyba nie chcę. Nic.
Nic. Będę sprawdzał wszystkie pokoje, tak. Tak, dla ten. Tutaj jest pokój Franka, to jest mój pokój, dobra. Wszystko jasne. Ucho, ucha nie chcę. Mój pokój, najpierw do mojego. No, zapasy widzę, przydadzą się. Jabłuszko i mamy tutaj nawet y, ten ciasteczko. Dobra, dalej, pokaż co tutaj. O, zbrojkę. No, aha, czekaj, klucz. Mamy jakiś y, mały nożyk, dobra. I pełno jedzenia, które nam się teraz bardzo przyda. Więc to jest stołówka, ale w stołówce nic raczej nie ma ciekawego. Więc idziemy teraz do kuchni i nie kuchnia, tylko do maszynowni. Sprawdzanie. Uszkodzenia zero procent. Paliwa nie ma, no tak. Uruchomienie silnika. Silnik nie reaguje. Nie ma paliwa. No tak. Trzeba... Co? Nic nam nie pozostanie jak podążać za śladem Franka. Yy, tylko on nam napisał, gdzie mamy iść. Yy, weź co będziesz chciał? No wewnątrz jest bardzo zimno, powodzenia. Yy, a, będziemy czekać na ciebie na miejscu. Dobra, to mamy się udać do tej wioski tam. Dobra. No to idziemy. Ło, a tu co? Łódki. O, wezmę sobie łódeczkę. Ło. O, dobra. Weźmiemy sobie łódeczkę i... Jakoś... Ale to ta strona? Bo ja już nie wiem. Chyba w tą stronę mieliśmy iść, co? Jestem zagubiony trochę, czekajcie. W tą? Tak, tam jest słupek, tam idziemy. Już bym w tą stronę poszedł. <laughs> Pyk, dobra. No to co, idziemy. Tu chyba jest chyba jakaś ścieżka, którą musimy podążać. Więc zobaczymy, co się teraz wydarzy. Na razie jest czysto, żadnych zombiaczków jeszcze nie, no się już pojawiają. Ale tutaj coś jest, co to jest? Jakaś książka. O, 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 nie, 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 o nie. O nie. Tych to ja, tych to ja nie chcę, nie lubię. No, a tak, o. Jak ja tych nienawidzę, gości, tych małych takich skurczybyków, oni są ciężki do pokonania.
Pyk, pyk, pyk. Dobra, teraz, czy to, czy jak ja to czytam, to tak, zatrzymuję to grę, dobra. Nie wiem, co tam się dzieje, ale w oddali słychać jakieś odgłosy walki, strzały i krzyki ludzi. Wydaje mi się, że te odgłosy dochodzą z tej pobliskiej wioski. Musimy iść tam jak najszybciej, możemy... Możemy. Czekaj, co? Musimy iść tam jak najszybciej. Możemy, bo za chwilę może być już za późno na ratunek komukolwiek. Frank. Okej. To idziemy. Uszu nie zbieram. Więc no, lecimy dalej. Oho. Z takim jeszcze nie walczyłem. No, wydrobisz mi taki miecz? Nie, nie wydrobił mi takiego miecza. Chyba nie może. Dobra, nieważne. Idziemy tutaj. Oho. Do góry, do góry, do góry, do góry. Nie, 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 nie. Co jest? Aż wstał. Ty, te, ty wstałeś, czy... Aż to, aż ten wstał, gościu. Tu gdzieś dziura jest, więc to chyba nie ma sensu. Moi drodzy, walczyć. Może po prostu ten... Tu na pewno jest dziura gdzieś. Tam jest dziura chyba. Tak, i to nie ma sensu tutaj co chwilę ten, bo oni co chwilę będą przychodzić. Ale się powtarzam strasznie. Dobra, to zacznijmy od tego domku. Pyk. Dobra, powiedzmy, że chwi- przez chwilę, przez jakiś czas jesteśmy bezpieczni. Te odgłosy są wszystkie kozackie. Co my tutaj mamy? Tego się nie da sprawdzić, dobra. Co to jest? E, chciałbym to podnieść. Lekarstwo, wezmę sobie. Wiecie co, ja ściszę chyba troszeczkę te odgłosy, bo nie wiem, czy mnie słychać, a ten... Dobrze by było, żeby mnie było słychać. E, żeby te zombiaki mnie nie przekrzykiwały. Co my tutaj mamy? To już chyba nic. Zarażeni na strychu, nie wchodzić. Dobra. My oczywiście tam wejdziemy. Łóżko i jakieś pieniądze. Kurde, mamy tu walutę. Notatka Lobarta jeden. Notatka Lobarta dwa i notatka Franka trzy. Usiądę sobie i poczytam. Notatka Lobarta jeden. Przygotowaliśmy nasze podwórko jak tylko mogliśmy. Wokół ogrodzenia rozwinęliśmy drut kolczasty. Mamy też prowizoryczne strażnice, na których będziemy czuwać na trzy zmiany. Nic więcej nie możemy zrobić, tylko żyć. Lobart. Okej. Notatka Lobarta dwa. Jakiś czas temu przyszli do nas ci źli ludzie z gór. Powiedzieli nam, że co tydzień mamy im przygotować przynajmniej pełną skrzynię zapasów, inaczej gorzko tego pożałujemy. Powiedziałem im, że się zgadzamy, ale tak naprawdę gdy tutaj przyjdą, po prostu ich zabijemy i niczego nie dostaną. Sami ledwo dajemy sobie radę, a jeśli oni myślą, że dostaną od nas cokolwiek, to są w dużym błędzie. Na strychu zostawimy swój strój, ale nie dam rady go wziąć, bo są tam zarażeni. Lobart.
Widziałem, że... To, notatka Franka. Widziałem, że coś się tutaj dzieje. Co to za rzeź? Jedyna osoba, która przeżyła, to Lobart. Niestety nie tylko oni stracili ludzi, my także. Podczas podróży do tego miejsca zaatakował nas niedźwiedź polarny. Niestety większość z naszych nie żyje. Lobart wspominał coś o jakiejś stacji telewizyjnej, która jest niedaleko. Musimy to wspólnie sprawdzić. Może tam uda, na... uda się nam w spokoju odpocząć od tego wszystkiego, co się dzieje na zewnątrz. Jeśli to czytasz, wyjdź z tylną bramą i idź cały czas na wprost, aż, dotrze, aż dotrzesz do stacji telewizyjnej. Postaram się tam na ciebie zaczekać najdłużej, jak będę mógł. Frank. Okej, czyli wiemy, co mamy robić i gdzie iść, ale ja chcę jeszcze zwiedzić to miejsce do końca. No, ej, wchodź. Faktycznie jest jakiś zarażony, ale... Aha, nie mogłem go przez chwilę bić, bić, ale już jakoś się pojawiło. A to nie jest to samo? To jest właśnie to samo. Ja chyba tego nie chcę. To też jest skórzana zbroja, tylko pofarbowana na inny kolor. To nie, to ja tego nie chcę. Co się im dzieje? Oni umierają, bo co? Dzień jest. A, no tak, dzień. No cóż, no trudno. Co my tutaj mamy? Jakieś snopki siana. Jakiś koleś. Idziemy do góry. Kolejny koleś, ale tutaj ma uszy. Jabłuszko. Pszenicę, wezmę sobie pszenicę, jakbym musiał zrobić sobie chleb. Jakby mi zabrakło tego jedzenia, chociaż jedzenia mam teraz pełno, to wątpię, żeby mi go zabrakło. Patyki, również sobie wezmę patyki. Gramy na survival, więc chyba mogę sobie craftować jakieś rzeczy. Róż, różne. Wow. Hehe, ale śmieszne. Dobra, idziemy dalej. Yy, trzeba tego załatwić. I tego też załatwić. Pyk, pyk, pyk. No nie, bo dobra, nie, bo im będzie ich coraz więcej tu przychodzić, to nie ma sensu. Idziemy jeszcze do tego budynku i potem już wychodzimy. To jest młyn, tak? Młyn, młyn, młyn. Więc zaraz sobie zobaczymy, co mamy w tym młynie. O, są skrzyneczki. Yy... Pyk, pyk. Puste, puste. Kurde, puste, no. Dobra, idziemy do góry. Co mamy u góry w takim razie? Tutaj jest też pusto. Nie, to jakieś drzwi i wyjście na zewnątrz, tak. Dookoła. Czy tutaj coś będzie? Czy tylko tak po prostu? Chyba tylko tak po prostu. Tam będziemy musieli iść. Chyba tak. Tu jest jakaś drabinka. No, do góry. Pyk. I do góry, pyk. Kolejne drzwiczki, kolejne takie jakby pięterko, balkonik. Okej. Teraz pytanie, czy ja tu mogę wejść do góry, bo tutaj już drabinki są zawalone i chyba mogę. Mam survival przecież w końcu, to chyba mogę. Powinienem móc dać radę.
Wezmę sobie coś takiego. I cztery mamy, tylko cztery. No dobra, może powinno wystarczyć. Wystarczyły, dobra. Tutaj coś jest ciekawego? Coś się dzieje, ale co? A to... Myślałem, że coś ciekawszego tutaj będzie, jak wam powiem szczerze. Nie, nie ma niestety nic. No dobra, no to idziemy na dół. I teraz co? Moi drodzy, zakończę tutaj piękny odcinek na młynie. No, tylko żebym jeszcze nie spadł. To było na tyle. W następnym odcinku pójdziemy sobie w stronę tego, tej stacji telewizyjnej, o której napisał nam Frank. Zobaczymy, co się dalej wydarzy i potoczy. Te zombiaczki dalej tam stoją pode mną. Nie chcą mi dać spokoju. No to co? Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, piszcie komentarze, a my widzimy się prawdopodobnie już niedługo w kolejnym odcinku Minecrafta Dnia Zagłady. To co? Trzymajcie się, na razie, cześć, pa pa!